Pniowąż plamisty to niejadowity wąż z rodziny płazowatych. Jest on objęty ochroną, a w Polskiej Czerwonej Księdze Zwierząt jest zakwalifikowany jako gatunek wysokiego ryzyka narażony na wyginięcie. Osiąga długość ciała do osiemdziesięciu centymetrów. Odżywia się prawie wyłącznie jaszczurkami, w tym także padalcami, bardzo rzadko płazami i myszami. Występuje w miejscach silnie nasłonecznionych i suchych.
Mopek. Gatunek ssaka z rzędu nietoperzy. Podlega ścisłej ochronie, a w Polskiej Czerwonej Księdze Zwierząt jest w kategorii niższego ryzyka, ale zagrożonej wyginięciem. Jego długość ciała wynosi czterdzieści pięć do sześćdziesięciu milimetrów, rozpiętość skrzydeł dwieście czterdzieści do trzystu osiemdziesięciu milimetrów, masa ciała siedem i pół do piętnastu gram. Latem kryje się najczęściej w szczelinach pni drzew, pod odstającą korą, jak również w szczelinach w ścianach i dachach budynków, za okiennicami, a nawet w mostach. Zimuje w chłodnych podziemiach, dużych fortyfikacjach ceglanych i betonowych, piwnicach, nielicznie również w jaskiniach i w dziuplach drzew.
Orlik krzykliwy to duży wędrowny ptak drapieżny z rodziny jastrzębiowatych, objęty ścisłą ochroną gatunkową. Długość ciała waha się od sześćdziesięciu jeden do sześćdziesięciu sześciu centymetrów. Rozpiętość skrzydeł to około siedemdziesiąt siedem centymetrów, a waga osiąga do tysiąca sześciuset gramów. Zamieszkuje zwarte, stare i rozległe lasy, przeważnie mieszane, w pobliżu pól uprawnych, łąk i pastwisk, na obszarach obfitujących w tereny podmokłe i jeziora.
Popielica, ssak z rodziny popielicowatych, jest gatunkiem niższego ryzyka zagrożonym wyginięciem i znajduje się w Polskiej Czerwonej Księdze Zwierząt. Jest to duży gryzoń, wielkością zbliżony do szczura. Długość ciała wynosi od trzynastu do osiemnastu centymetrów, a ogona od dwunastu do piętnastu centymetrów. Popielica występuje w Polsce w odpowiednich środowiskach. W górach i na pogórzu występuje dość licznie, jednak na niżu jej stanowiska są znacznie rzadsze.
Gronostaj to mały drapieżnik z rodziny łasicowatych. Jego długość ciała wynosi do trzydziestu centymetrów bez ogona. Ogon dochodzi do piętnastu centymetrów. Żywi się głównie drobnymi owadami, kręgowcami i mięczakami. Mieszka na obrzeżach lasów, w zaroślach. Jest zwierzęciem naziemnym, prowadzi głównie nocny tryb życia.